Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział: ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, do którego owce nie należą, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka dlatego, że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Mam także inne owce, które nie są z tej owczarni, i te muszę przyprowadzić, i będą słuchać głosu mego, i nastanie jedna owczarnia i jeden pasterz. Dlatego miłuje mnie Ojciec, bo ja życie moje oddaję, aby je potem znów odzyskać. Nikt nie ma prawa mi życia zabierać, ja daję je sam. Mam moc je oddać i mam moc je znowu odzyskać. Taki nakaz otrzymałem od mojego Ojca. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siostry i bracia, prawie wszyscy, jak tu jesteśmy obecni, i mali, i dorośli, i jeszcze inni, znamy doskonale obraz Chrystusa z owieczką na ramionach. To jest właśnie obraz, który ma nam wszystkim mówić, jak wielka jest miłość i dobroć Boga dla nas ludzi. Dlatego Jezus, dobry pasterz, pragnie ziemskim pasterzom, biskupom i kapłanom powiedzieć, że aby dobrze wypełnić powołanie swoje jako pasterza dobrego, trzeba posiąść trzy cechy.
Pierwszą cechą dobrego pasterza jest mówienie prawdy. Zdawać by się mogło, że to jest oczywiste. Człowiek szanujący się, sprawiedliwy mówi prawdę. Ale tak nie jest. Wielu uważa za prawdę jedynie li to, co sami za prawdę uważają. Ilu jest takich, którzy odrzuca objawienie, Ewangelię, moralność chrześcijańską, faworyzuje liberalizm moralny i przyjmuje za prawdę to, co sam za prawdę uważa. Przykre to jest, kiedy taką postawę zawierają ludzie, którzy przedstawiają się jako praktykujący katolicy. A dramatyczne już jest wtedy, kiedy postawę podobną zajmują księża wobec biskupów czy nawet Stolicy Apostolskiej. Cechą drugą dobrego pasterza jest dostrzeganie zła w istniejącym świecie. Znamy wszyscy takie piękne zdanie z Ewangelii: uderz w pasterza, a rozproszą się owce. Tak właśnie zachowali się apostołowie. Widząc Jezusa w uniżeniu drogi krzyża i śmierci, wszyscy się rozproszyli. Oprócz jedynego Jana, który miał odwagę stanąć do końca pod krzyżem. Szwajcarski profesor Max Thürkauf postanowił w 1970 roku odwiedzić były Związek Radziecki. Przeżycia z tych podróży zamknął w książce pod tytułem Przez kolej do materializmu dialektycznego. Profesor jako ateista pisze, że miał okazję widzieć dwa odłamy ludzi. Ten pierwszy owiany ideologią marksizmu i ten drugi ludzie głębokiej wiary.
Ci właśnie jako ludzie wiary gromadzili się codziennie przed kościołem Zbawiciela w Leningradzie, który był zamknięty, i przed kościołem modlili się w ciszy. Pewnego razu profesor postanowił dołączyć do grona modlących się, ale niestety nie wiedział, co ma mówić do Boga. Przeczytał bardzo wymowne słowa na ścianie kościoła. Boże, daj mi dobro i miłość. Te słowa stały się zalążkiem pierwszych kroków kierowanych przez profesora do wiary. Zarzucił dalszą karierę naukową. Przyjął chrzest i stał się głosicielem wiary. Może nie przez mądrość wypowiadanych słów, ale przez piękne życie chrześcijańskie. Trzecią cechą dobrego pasterza jest męstwo, odwaga. Oddać życie swoje za owce. Na łamach Gościa Niedzielnego w roku 2014 znaleźliśmy wymowny artykuł mówiący o śmierci na gruzach w Syrii. Jest tam opisane przeżycie wielkiego misjonarza jezuity holenderskiego, który w zachodniej Europie, w Syrii przepracował 50 lat. Przez ciągle trwającą wojnę wielu Syryjczyków opuściło ojczyznę, inni zginęli w walkach. Kiedy rozpoczynał ojciec van der Luek swoją posługę kapłańską w mieście Homs, było 60 tysięcy chrześcijan, a w roku 2014 zaledwie 66 osób. Podjęto mediację przez ONZ, by ułatwić Syryjczykom wyjazd z ojczyzny. Wtedy również zaproponowano misjonarzowi, aby opuścił ten kraj bardzo niebezpieczny dla niego.
Misjonarz odmówił wyjazdu. Powiedział: przez 50 lat doznawałem dobroci i życzliwości Syryjczyków. A teraz, kiedy oni umierają, nie mogę ich opuścić. 7 kwietnia w 2014 roku do klasztoru weszli uzbrojeni islamiści. Wyrzucili misjonarza z klasztoru, pobili go i dwoma strzałami odebrali mu życie. To jest postawa męstwa, heroizmu. Umierać za swoje owce. Drodzy zgromadzeni, biskupi i kapłani, diakoni spełniają swoje funkcje przez kapłańskie święcenia. Ale wy wszyscy tutaj obecni jesteście również uczestnikami kapłaństwa powszechnego. Próbujmy połączyć swoje wysiłki osób duchownych i świeckich, aby zbudować Królestwo Boga na ziemi, święty Kościół. I abyśmy tak godnie żyli, że kiedyś Bóg zaprosi nas do Królestwa wiecznej chwały. Bo pasterz dobry to ten, który oddaje życie za swoje owce. Amen.